Cześć, dzisiaj kolejny test na żywo i tym razem coś innego, bo mam wrażenie, że są ciągle jakieś podkłady, a jeszcze cała kolejka podkładów jest. Dzisiaj będziemy e, <laughs> traktować, testować bronzer. To jest bronzer z firmy N Y X Matte Bronze e, for Face and Body. I mój kolor to jest M B B zero dwa Deep Profound. Wygląda tak. Produkt kupiłam w Douglasie. Pytałyście mnie, gdzie, w, Doug-, w którym Douglasie, w którym mieście jest. N Y X jest w Rivierze. Można też zamówić online, na dole zostawię Wam linka. O ile skleroza, siostra moja rodzona, nie utrudni mi tego. E, on jest dość drogi, w kolekcji jest chyba pięć czy ileś tam bronzerów, coś takiego, jest dość dużo do wyboru, a kosztuje cztery albo pięć dych, nie wiem dokładnie, napiszę Wam. Patrzę, że tutaj nic e, specjalnego producent nie pisze, to tylko jest przetłumaczone, że to jest bronzer do twarzy i ciała. Opakowanie wygląda tak, jest całkiem ładne, nie powiem, że nie. I tak wygląda sam produkt. Przyznajcie, że ma kolor dość ciekawy. Mam nadzieję, że tutaj em, kamera i światła wiernie go oddadzą, ale wydaje mi się, że tak. Em, to jest taki prawdziwy brąz z lekką nutką nawet szarości, powiedziałabym. Pokażę Wam może go w porównaniu z Hulą. Palec w Huli! Porównam Wam może z Hulą. Hula wydaje się tutaj być taka jakby bardziej, widzicie, kakaowa. Um, a ten, no ciekawy jest ten odcień. Jest całkowicie matowy. Całkowicie, widzicie, jest matowy, nie ma za grosz drobinek i dobrze. Zacznę sobie może nakładanie od pędzla EcoTools. O, jest bardzo napigmentowany. Naprawdę jest mega napigmentowany. Bardzo łatwo się nakłada, bardzo szybko się przykleja do podkładu. Czy raczej tak, wiecie, ogólnie do makijażu. Zobaczcie, to było błyskawiczne. Faktycznie jest matowy. Powiem Wam tak na gorąco, że jeszcze nie wiem, czy mi się kolor podoba. Łatwo się rozciera, to dobrze, bo jest mega napigmentowany, jak widziałyście. Wystarczyło, że przyłożyłam pędzel, jeszcze dość otrzepany pędzel i pędzel, który nakłada tak dość luźno produkt, a mimo to był od razu efekt. Mega. Nie wiem, czy mi się ten kolor podoba. To znaczy nie jest zły na pewno, ale czy jest jakiś taki, wiecie, urywający cokolwiek? Dołożę go jeszcze trochę mniejszym pędzlem. To jest y, pędzel do różu, chociaż ja nim też podkład nakładałam nowy z Avonu.
Można efekt stopniować. Jak mówię, on się bardzo łatwo rozciera, tak? Tylko ja mam wrażenie, że on na buzi jednak ma w sobie nutę czerwieni. No nie wiem. Tak to szybko jakoś poszło. Nie wiem, nie jest niby zły ten kolor, sama nie wiem, o co mi chodzi, muszę się nad tym produktem zastanowić. Bardzo szybko się nakłada, jest mega, mega hiper napigmentowany, naprawdę. Zobaczcie. No jest po prostu napigmentowany masakrycznie, można sobie bardzo szybko nim zrobić krzywdę. Dlatego trzeba uważać i nie wiem, czy ten kolor zero zero dwa będzie się nadawał dla bladych osób, albo może inaczej dla osób z jasną karnacją. Tutaj macie na przykład w porównanie z Matte Bronze Maca. To Matte Bronze Maca wydaje się być ciemniejszy, ale jest jakby na skórze lepiej wychodzi niż to. Nie jest tak napigmentowany. Zaraz Wam pokażę ten produkt z Maca obok. No to zobaczcie, to tu jest MAC kilka razy przyciągnięty. Trochę N Y X pojechał z tą pigmentacją, jest taki bardzo pudrowy i bardzo taki sypki. No nie, nie jestem za bardzo zachwycona, bo to nie o to chodzi. Jeżeli używamy takiego produktu typowo do konturowania, to on raczej nie powinien być aż tak miałki, aż tak napigmentowany. Znaczy napigmentowany okej, bo Afryka, e, nie, co to jest Honolulu W siedem też jest mega napigmentowany i ciemne, ale ten, mimo że strzepnęłam z pędzla, to nie wiem, zobaczymy, jak się utrzyma. Na razie nie, nie, nie urywa, nie jestem zachwycona tym produktem, ale może w ciągu dnia będzie ładnie wyglądać. Czasem też e, bronzery troszeczkę potrafią e, zmieniać swój kolor pod wpływem podkładu, na którym są nałożone. Ja dzisiaj na buzi mam, e, przepraszam, ja dzisiaj na buzi mam Affinitone Maybelline, e, na to mam puder mineralny z Maca i to wszystko, jeżeli chodzi o makijaż twarzy, więc myślę, że ani mu nie ułatwię, ani mu nie zaszkodzę. Godzina jest piętnasta dwadzieścia dwa, więc już dość późno. Wrócę do Was wieczorem, żeby zobaczyć, czy ten bronzer się utrzymał, czy, czy się gdzieś ulotnił, czy się starczy, co się z nim stało. Jeszcze tylko szybko Wam powiem, że jestem strasznie podekscytowana testem, który będę jutro nagrywać, bo przyszedł do mnie właśnie taki maluszek, to jest e, puder firmy E L F i to jest e, Under Eye Setting Powder, czyli taki puder do utrwalania korektora mm, pod oczami, który dodatkowo właśnie redukuje cienie pod oczami, e, zmarszczki i niedoskonałości, więc jestem strasznie, strasznie e, podekscytowana tym, że jutro będę ten produkt testować. Ale to jutro. Dzisiaj skupiałam się na bronzerze. Zobaczymy wieczorem.
Hej, wracam do Was z podsumowaniem naszego bronzera. Jest godzina dwudziesta druga trzydzieści, czyli mam go już na twarzy, jeżeli dobrze liczę, około ośmiu godzin. I powiem Wam, że jest to produkt dziwny, dlatego że mm, na żywo w lustrze i nie zrobił na mnie, jak widziałyście zresztą, piorunującego wrażenia. Uważam, że za bardzo się pyli, jest dość ciężki w nałożeniu i jest przy tym bardzo mocno napigmentowany. I kolor wydawał mi się taki sobie i będę go na pewno jeszcze testować. To też nie jest tak, że ja go skreślam, że to jest, wiecie, jakiś totalny dramat, pomarańcz czy coś w tym stylu. Po prostu jest to dziwny produkt, jest trochę taki niebezpieczny, wydaje mi się, że się za bardzo pyli, jest za łatwo zrobić sobie nim krzywdę, chociaż mi dobrze się rozciera. Ja przez cały dzień nie poprawiałam go i bardzo się zdziwiłam przed chwilą, bo przed chwilą skończyłam edytować film, który nagrałam do was, dla Was po tym, jak nagrałam początek tego testu i to był, to jest recenzja Maca Face and Body, ten film prawdopodobnie już jest na kanale. Jezu, znowu nie mam nic na ustach. Dobra, teraz mi lepiej. E, <laughs> błyszczyk Gosh numer zero trzy. Em, edytowałam recenzję em, podkładu Maca i bardzo się zdziwiłam, bo byłam pewna, że bardzo będzie się odcinać ten, podku-, ten bronzer albo dziwnie wyglądać. Tym, tym razem, tymczasem, <laughs> późno jest, przepraszam. Tymczasem on wygląda mega naturalnie, bardzo jaśniutko i myślę, że e, części z Was się spodoba ten efekt, bo wiem, że jest dużo antyfanów mojego konturowania, ale ja lubię, ja lubię. Em, a wracając do tego bronzera, to bardzo się właśnie zdziwiłam, jak on dobrze wyglądał i ciekawi mnie też, jak będzie wyglądał na zdjęciach. Na pewno poddam go dalszym testom, że tak powiem, bo no nie wiem, niby taki se, a jednocześnie całkiem ładnie wygląda. Wydajcie znać, jak Wam się podoba efekt tego, e, bronzera na mojej twarzy, zarówno wcześniej, jak i teraz. Teraz mam wrażenie, że on troszeczkę jednak wypłowiał. Może nie starł, bo ja nie miałam żadnej drzemki w ciągu dnia, nic twarzą do niczego nie <laughs> dotykałam, więc on po prostu jakby troszeczkę może się rozjaśnił, ale wydaje mi się, że wygląda cały czas dobrze. I też te miejsca, w których on jest nałożony, nie wiem, czy to będzie tutaj dobrze widać, że one są takie satynowe w tej chwili, nie są matowe całkowicie, są satynowe, ale to jest wynik też tego, że makijaż jest już po prostu um, kilkugodzinny. Nie wiem naprawdę, powiem Wam, na tą chwilę jestem bardziej na nie niż na tak, ze względu na to, że nie podobał mi się podczas aplikacji, ale nie skreślam go, na pewno go będę testować. Dajcie koniecznie znać, czy miałyście ten produkt, czy miałyście z nim do czynienia i co myślicie o efekcie, czy Wam się spodobał ten efekt u mnie na buzi, czy też nie. I to już wszystko na dzisiaj. Nie zapominajcie o kciuku w górę, szczególnie jeżeli lubicie testy, recenzje, pierwsze wrażenie. Zapraszam Was do komentowania i do subskrypcji tego kanału, kanału makijażowego. Wszystkie dane do mnie, Instagram, Facebook, wszystko macie tu na dole w opisie. Warto mnie śledzić, bo na Instagram i na Facebook wrzucam różne zdjęcia i różne informacje, które jeszcze nie pojawiły się na YouTubie. Pa!